Wcześniej pokazywałem Wam, jak możemy zarabiać na swoich stronach internetowych poprzez umieszczanie na nich reklam. Teraz pokażę Wam, jak możemy zarabiać na polecaniu użytkownikom innych serwerów. Programem partnerskim, który chciałbym Wam przedstawić, jest program partnerski god. Jest to narzędzie pozwalające nam na wymianę plików w sieci P2P. Aby pobrać plik, należy przejść w pobierz program, kliknąć i w tym momencie możemy swobodnie zainstalować program na swoim komputerze i działać korzystać z jego usług. A jeżeli chcemy dodatkowo polecać ten program i dzięki temu mieć pieniążki, wystarczy przejść w program partnerski, przeniesie nas do oto takiej strony, w której musimy się zarejestrować i po rejestracji zalogować się na nasze konto. Jak widzimy, po rejestracji i po logowaniu jesteśmy automatycznie przeniesieni do zaplecza naszego konta, w którym możemy obserwować nasze statystyki z dzisiejszego dnia, statystyki z całości oraz statystyki z całego okresu użytkowania programu. W dalszej zakładce mamy kod reklam, który możemy umieszczać na swojej stronie i informacja o tym, że za każdy sprzedany program god przez poleconego partnera otrzymujesz 1 zł. Dalej możemy zmienić dane, wypłacić pieniądze oraz sprawdzić historię przelewów. Ok. Drugim programem partnerskim będzie program filebux. Jest to witryna pozwalająca na pobieranie plików bez limitu. Aby wziąć udział w tym programie partnerskim, należy przejść do zakładki Program partnerski. Jest tutaj wyjaśnienie, na czym program partnerski polega oraz ile będziemy mieć płacone za każdą rejestrację użytkownika. Jest to kwota na ten moment 2 zł. Jeżeli jesteś zainteresowany tym programem, przejdź do rejestracji. Jeżeli się już zarejestrujesz, przejdź do logowania. Jak widzimy, moje logowanie przebiegło pomyślnie. Mogę przejść teraz, sprawdzić, ile zarobiłem. W tym momencie nie mam nic zarobionego na swoim koncie. Jeżeli chcemy uzupełnić dane do przelewu, należy wstawić swoje tylko imię i nazwisko oraz numer konta. I możemy już zacząć polecać tą witrynę poprzez wstawienie linku referencyjnego na stronie. Jeżeli ktoś się zarejestruje z tego linku, dostanie za to pieniądze. Dzięki za oglądanie.